I jest to nasze wspólne dobro, i z którego się będziemy cieszyć i użytkować. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Też gratuluję. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Proszę, gratuluję. Tak, ze swojej strony tak chciałem tylko powiedzieć, że widząc liczbę mieszkańców, która tu jest, to jest chyba wyraźny dowód na to, że jest to sukces tej inwestycji.
Tak. Co więcej, nawet jak jest zimno i czasami pogoda nie sprzyja, i tak tu jest dużo mieszkańców, co nas cieszy. Przede wszystkim mieszkańcy docenili i swoimi nogami jakby zagłosowali za tym rozwiązaniem.
Zgadza się. Gratulujemy.
Dziękuję.
No i co tam pani może dać do
Brawo!
Proszę bardzo. Nie wiem, ma dać pani teczkę? Bo mam taką teczkę, którą mogę pani dać. Wprawdzie nie nasza, jest to nagroda w plebiscycie, którą organizuje Stowarzyszenie Moje Miasto. Już po raz 10, jest to 10. edycja tego akurat plebiscytu za najlepszą realizację w przestrzeni publicznej. To jest nagroda nie architektoniczna, nie architektów, nie specjalistów, tylko społeczna, gdyż my jesteśmy podmiotem społecznym. Nagroda została przyznana w wyniku głosowania internautów, ale również wybierała komisja, w skład której nie wchodzili specjaliści i fachowcy od architektury, tylko tacy prawdziwi użytkownicy również, którzy są związani z regionem i interesują ich przemiany regionu. Jednogłośnie wybrano teren rekreacyjny nad Jeziorem Paprocańskim w Tychach.
Dla naszego nabrzeża to już kolejna nagroda, prawda?
Tak, to już jest druga nagroda. Już wcześniej otrzymaliśmy nagrodę za najlepszą przestrzeń publiczną. Ta nagroda również wpisuje się w ten cykl pozytywnych odznaczeń dla naszych rozwiązań architektonicznych, przestrzennych i funkcjonalnych i wykonawczych, bo chciałem powiedzieć, że teren jest to bardzo trudny i zmobilizowanie wszystkich tych elementów w jedną całość, taką spójną architektonicznie, było bardzo trudne, co się udało dzięki założeniom wszystkim wyjściowym, również dzięki architektowi, który to pięknie zaprojektował. Wyszedł element piękny architektonicznie, w tym funkcjonalny, dzięki, co widzimy, dzięki mieszkańcom, którzy nogami głosują za tymi rozwiązaniami. Codziennie od samego rana do późnych godzin wieczornych, żeby nie powiedzieć nocnych, to miejsce żyje. Widzimy, dzieci się bawią, świetnie wykorzystywane są wszystkie elementy i mam nadzieję, że tak będzie cały czas. Jest to pierwszy etap naszych rozwiązań dotyczących Paprocan. Za niedługo powstaną nowe, będą ukończone nowe ścieżki wśród lasu. Dokończymy, zaczniemy realizować marinę znacznie dalej, aby umożliwić również korzystanie z tego akwenu również przez innych użytkowników, w tym żeglarzy. Cała przestrzeń wokół naszego jeziora, mamy nadzieję, z czasem będzie jednym wielkim, tętniącym miejscem od samego rana aż do późnych godzin nocnych.